Ok. Robię test tego, jak automatyczna konewka będzie działała. Zostawiam 14 kwiatków, może 13, przepraszam, 13 kwiatków na 3 miesiące podpięte do tej konewki z całym koszem 28 litrów wody z dodatkiem tam nawozu i innych rzeczy podpiętych. Dałem na ustawienie, może tak, na ustawienie 3 minut co 4 dni. Co oznacza, że będzie to około 42 ml, bo jedna minuta podlewania to około 14 ml. Tak. Co 4 dni. Tutaj podpinałem. Tak można sobie to zobaczyć. Mogę nawet włączyć na chwilę, żeby pokazać, jak to działa. Chociaż nie wiem, czy chcę psuć. Nie, nie chcę psuć ustawień. Nie będę włączał, bo nie chcę psuć ustawienia. <laughs> Sorry. Natomiast jest to tutaj tak poustawiane. I wyjeżdżam na 3 miesiące. I za 3 miesiące zobaczę, jak kwiatki sobie poradziły, czy przeżyły, czy system zadziała. I za 3 miesiące wrzucę ponownie filmik już z wynikiem, z tego, jak to będzie działało. Zobaczymy. Chodzi, jeszcze pokażę pudełko tego rozwiązania. Chodzi o coś takiego. Jakiś IQ, automatyczna konewka. Tutaj niby przez polską grupę z Iławy, z tym, że tak na serio oni w ogóle nie mają pojęcia na temat tego urządzenia, tylko je kupują bezpośrednio od Chińczyków i brandują jako polskie, ale <laughs> nie, próbując uzyskać informacje techniczne, po prostu nikt nie był w stanie, nie byli w stanie mi odpowiedzieć na to, ile na przykład bateria trzyma w tym, dlatego podpiąłem ją też na stałe do ładowania.
Dlatego niestety to jest podróbka chińska udawana jako polski produkt. No ale nieważne, zobaczymy, jak zadziała.